Siemanko widzowie, witam was ja, Baldzik Spacja 12, w tym niesamowitym odcinku, ponieważ widzowie, dzisiaj jest święto niepodległości, święto niepodległości Polski, wielkie święto narodowe. Dzisiaj odzyskaliśmy niepodległość, chuj wie ile temu, ale odzyskaliśmy ją i każdy jest szczęśliwy. I są też szczęśliwi widzowie, a czy w sumie albo widz, który wysłał mi tą paczkę. Tak, dostałem paczkę od widza i to w dodatku żołnierza walczącego na Ukrainie. Na Ukrainie! Naprawdę mam widzów na całym świecie, ale tam nie spodziewałem się ani jednego. I w tym momencie bardzo wam dziękuję za 1000 subskrypcji na moim kanale. No widzowie, jesteście niesamowici. Jesteście po prostu niesamowici, że 1000 subów nam wybiło. I jesteście niesamowici. 1000 subów to jest naprawdę dużo. Lecimy po więcej. I od tego filmu chciałbym zacząć maraton. Maraton dla filmów, które będą przez tydzień od poniedziałku, czyli od tego filmu do następnego poniedziałku. Codziennie jakiś film. A jak? Dobra widzowie, zacznijmy, otwórzmy, co nam wysłał żołnierz polski walczący na Ukrainie. Zapraszam. Dobra, bierzemy. Otwieramy. Wow, list. Dzień dobry, Baldzik Spacja 12. No elo. Nazywam się Andrzej, pochodzę z Krakowa i piszę ten list dla ciebie. No spoko, dzięki, dzięki. Piszę list, zajebiście, dzięki, dzięki. Bardzo podobają mi się twoje filmy, razem z chłopakami oglądamy niektóre, będąc w okopie. O! No i to są prawdziwi widzowie, nieważne co, nieważne gdzie. Zawsze się znajdzie czas na oglądnięcie filmu. O to chodzi. Dalej. Czasami powodują u mnie spokój, to normalne. Czasami chęć do życia, to tak samo normalne. Warto żyć, warto oglądać filmy, warto robić cokolwiek, tylko byleby żyć. Czasami powrót do ojczyzny. No tutaj bym się trochę sprzeczał z tym, czy warto wracać do ojczyzny, czy tej Polski, bo jest ona różnoraka. Dalej. A czasami nawet co? Podniecenie?
What the hell? Trochę dziwne. Ale nie wnikam. Każdy robi, co chce, każdy ma swoją orientację do ludzi. A jak? Walczę o spokój i niepodległość. No i to mi się podoba. Walczcie o swoje zasady. Chwała tym ludziom. JP. Niepodległość. Jako że bardzo mi się twoje filmy podobają, postanowiłem wysłać ci paczkę, w której jest jedzenie. No dzięki, które jem. No dzięki, ono mi się przyda, ponieważ lubię sam jeść. Płyta artysty, którego bardzo lubisz. No, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, co to może być. Mydło. O! Dobre. Sorry. Mydło, to może być dobre. Dysk z kompromitującymi nagraniami na Jana Pawła II. Co? Co? Oraz flaga kraju, dla którego walczę. Pozdrawiam serdecznie. No dzięki, Andrzej, dzięki, dzięki za ten niesamowity prezent. Już sama ten list mi bardzo schlubiasz. Naprawdę czuję się naprawdę wdzięczny za to. Jesteście widzowie świetni. Ale przed obejrzeniem tej paczki dalej, chciałem was, widzowie, zaprosić na ten, tutaj widzicie teraz link do Discorda, na Discorda tego, ponieważ na tym Discordzie na 200 osób będzie konkurs. 5 osób wygra różne fajne nagrody. A jak? O to chodzi. Dołączcie, pogadajmy, czasami gram z widzami, rozmawiamy na różne tematy. Jest wiele tam do roboty. Zapraszam. Dobra, lecimy dalej. Otwieramy. Wow! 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 Dobra, mamy tak. Dysk z kompromitującymi nagraniami na Jana Pawła II. No to co? Zachowam go dla siebie. Na pewno się przyda na przyszłość. Widzimy także to mydło, które powiedział, że jest. Jest, kurwa, ono w jakimś opłakanym stanie, kurwa. Podejrzewam, że mył nim dupę. A, nie szkodzi. Na pewno mydło się przyda. Rozdam je biednym. Dobra, zajebiście. Jakaś płyta. What? Co to? What?
What? Tak się wstaje, tak się wstaje, tak się wstaje. Ty zrób mi loda, dziwko, na śniadanie. Ona mi mówi, że ją kręci zarabianie, mnie kręci twoja dupa i masz rozwiązanie. Daj mi łeb, daj mi łeb, daj mi łeb. No widzowie, widz postarał się. Płyta Gucci Mnich Eternal Monk. No widzowie, to w dodatku stanie Factory New, no. Naprawdę, to jest niesamowite, że ktoś wiedział, że jest on moim ulubionym artystą na świecie i postanowił mi ją dać. Naprawdę dziękuję. Dobra, lecimy dalej. Mamy także jedzenie, które powiedział, że wysłał nam z okopu. Co to jest? Tu pisze: indywidualna racja żywnościowa. Zestaw numer lot no n o pak pack NO4. Individual Ration Pack. La ration individual. <coughs> Chuj wie, co to jest. Co to jest, widzowie? Gulasz węgierski. Mielonka wieprzowa. Suchary, miód. Koncentrat napoju herbacianego. O smaku limonki z ekstraktem zielonej herbaty. Baton owocowo-zbożowy o smaku gruszkowym. Guma do żucia. Cukierek zawierający ekstrakt kawy naturalnej. Cukierek zawierający witaminę C. Pieprz, sól i chuj. Serwetka. Chusteczka nawilżana. Papier toaletowy. To torebka strunowa. What? To dla tych, dla nielegalnych sprzedawców, szemranych. Łyżka jednorazowa, rurka do napojów, bezpłodniowy podgrzewacz chemiczny. Ajajaj, wszędzie wpierdolą tą politykę, nawet do jakichś plastikowych przedmiotów. No ale co, no jest wolność słowa, każdy może wybrać swoją religię, czy tam orientację, jak to chce. No i to jest dobre, to mi się podoba. Tak ma być. Wolność każdego. Chwała Jeruzalem. Chwała Jezusowi. Chwała każdemu, kto wybiera swoją wolność. Amen. Dobra, no i widzowie, no tutaj w filmie, czy nie w filmie, tutaj w liście jest napisane flaga kraju, dla którego walczę. A przypominam, że Andrzej jest z Krakowa i walczy na Ukrainie. A to są kolory Francji, więc jest to naprawdę niesamowite, że mamy widzów nawet z Francji. Dobra, otwórzmy to. Coś ta flaga Francji mi się bardzo podoba, naprawdę, jest niesamowita.
What? Flaga Francji. A jak? What? What? Co to? To nie jest flaga Francji. What the hell? Andrzej! Co ty, Andrzej? No co to ma być? Andrzej! Flaga Rosji! No ale w sumie walczy na Ukrainie, no to w sumie to by się zgadzało. Ja nie mogę, no co to ma znaczyć? No co to ma znaczyć? Widzowie, co to ma znaczyć? Ja pierdolę, kurwa mać, kurwa mać. No kurwa mać. Flaga Rosji, to on nie walczy dla Francji, on walczy dla kurwa Rosji. Kurwa. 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 Polaku. Dlaczego? Dlaczego? Dobra, pierdolę, kurwa, zawiodłem się na tym. Dziękuję, widzowie, za 1000 subów. Chwalcie niepodległość kraju Afganistan. Amen. Yo!